Na tegorocznych targach Dniach Ogrodnika chcielibyśmy zaprezentować Państwu przede wszystkim naszą nową odmianę Tatemaru Muchoo. Zarejestrowaliśmy ją w tym roku, jest już dostępna w sprzedaży. Odmiana ta charakteryzuje się bardzo dobrym smakiem, bardzo wysokim plonem. Jest to odmiana w segmencie premium, siostrzana odmiana do naszej standardowej odmiany malinowej Tomimaro Mucho.
Chcemy Państwu pokazać nasze trzy odmiany, które tak naprawdę nie były tak promowane do tej pory. Jedną z nich jest odmiana Portento, jest to typ pomidora San Marzano, który nadaje się do różnych sałatek, sosów, dlatego że ma bardzo mało wody i mało nasion. Inną odmianą to jest odmiana Iseo, czyli pomidor śliwkokształtny, pomidor o wysokim potencjale plonotwórczym, brak suchej zgnilizny wierzchołkowej oraz odporny na mączniaka. I ostatnia odmiana, nasza stara odmiana, ale tak naprawdę długo nie była uprawiana, ale widzę, że teraz wraca moda na pomidory śliwkokształtne. Jest to odmiana DRK936, odmiana malinowa, bardzo smaczna, o pięknej szypułce. Jest to nieduży pomidor, około 90 gram, ale patrząc na osoby, które w tym roku go uprawiają, bardzo są z niego zadowolone z tego względu, że sprzedają to na lokalne rynki, a pomidor nieduży, o bardzo dobrym smaku, sprawdza się wśród lokalnych odbiorców.
Dzień dobry, Monika Buława, dział rozwoju produktu firma Bayer, marka Seminis. Dzisiaj na Dniach Ogrodnika w Gołuchowie przedstawiamy Państwu nasze nowości oraz standardy rynkowe, jeżeli chodzi o ogórki. Bardzo dużą popularnością cieszy się niezawodna SV3506CV, SV4097CV, Mirabella oraz nasza nowość, którą mogą Państwo dzisiaj zobaczyć, Madeira. Jeżeli chodzi o ogórki szklarniowe, mamy ogórka Quintus i Pacto oraz ogórka pod numerem DRCB 6027, który jest aktualnie w fazie testów.